Szczeczka i pokrewne duszyczki, jedziemy kurna dalej. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dolecieć kurwa tam, żeby się mieć latanko fajne. To jest tutaj już, musi tam doskoczyć. To jest to, co ja lubię najbardziej, ten lot cały. O, i już jesteśmy. A ten tutaj nam staruszek nas pokaże, jak to, o właśnie coś takiego zrobić. Tak będziemy lepiej szybować. Nie wiem, czy tamtej babce się to uda. Chyba jej się uda, doleci. A, doleciała. Właśnie tam też spróbujemy się dostać.
你红风状态下连按2次 W 键就能施展。
No, teraz lecimy tam. To jest takie, oto takie szybowanie, o nie chodzi dokładnie. Ja już mam w tym spore doświadczenie, dlatego wiem, jak to robić. Już jesteśmy. Nie zdziwcie się, jak spadniecie, no to wtedy musicie zasuwać z powrotem do tego staruszka.
你 申请的委托完成了。
On jest tutaj, musicie wejść po prostu tak samo jak poprzednio. No i mamy takie super latanko już od teraz. O. Teraz idziemy do kolejnego mistrzunia. Znaczy, po kolejny zwój musimy teraz podnieść z trupa. No, grzybki też będziemy zbierać po drodze. Ale dobra, jesteśmy już na miejscu. No i zbieramy taki zwój. No i to jest, wiecie, standardowo quest.
悬崖之另外，要消灭恶之根源，那个人是。
No dobra. Znowu to pies. Chyba mam za dużo questów branych, trzeba parę wypełnić. Więc pozbierajmy grzybki. Duże gówna zabijmy. Leżeć, kurwa psie. No i go nie ma. Następny, nie, tego nie trzeba. Nie trzeba. A, tam jest, dobra. Musimy mu to tutaj oddać questik.
我在这里等了很久，这怎么会这样？大侠，我要在这里，请把他们带回来。
Idziemy od razu następny, żeby się robić wszystkie naraz. Jak widzicie, panienka z mieczem, znaczy z toporem, ma trochę inaczej wygląda jej strój. A wzięła ten sam. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, tu gdzieś mamy kolejny... A, tu jest quest. Teraz na quest w Inście, która tutaj jest niedaleko. Jest ta dosyć prosta i szybka. Jedyne co tam jest wkurzające to pająki, które będziemy musieli wysadzać tam, ale to nie będę wyprzedzał przyszłości. Tymczasem musimy poubijać trochę zwierzyny tutejszej.
你现在。
No i mamy go z głowy. Tutaj powinni stać ochroniarze, ale ten typek go wykończył. Dobra, zbierajmy kurwa grzybki. Okej. Chodź, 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 chodź. Gryź glebę. No i cię kurwa nie ma. Z owcami coś mam mieć kurwa wspólnego? Nie, owieczki możemy zostawić wolno. Jak se żyją.
你现在无法使用。
Budny. Podcina. I już go nie ma. Okej, jedziemy dalej z koksem.
你现在无法使用。
Budno.
你现在无法使用。
No i mamy kolejnego. To jest taki dosyć monotonny quest. No, dlatego wam pokażę jeszcze inne questy, które to się robi. Od razu. Dobra, jak już jesteśmy obok niego, to pierdolimy. Nigdy tego kurwa nie rozumiem. Jak co trzeba zrobić, żeby to się włączyło?
你现在无法使用。
Ale dobra, jedźmy dalej. Kurwa, kolejny taki, no dobra. No jego nie ma. W wodzie nas nie interesuje. Tam chyba powinna być ochrona na dole. Jeszcze ich kurwa nie ma, nie zespili się jeszcze. No nic.
你现在无法使用。
No i mamy kolesia z głowy. Nie wiem, czy to jest prawda. Ktoś mi kiedyś tutaj powiedział, że w tej grze jest coś takiego. Im częściej walczycie z danym potworem, tym więcej mu obrażeń zadajecie.
你 现在无法使用。
Do graczy to się nie odnosi. Nie wiem, czy to prawda, naprawdę musicie się kogoś innego zapytać. Ja osobiście sądzę, że nie. Ale co ja tam mogę wiedzieć?
哎呀，哎呀，相公，我这 就过去，等等我。
No i dobra, quest kolejny wykonany. Kurwa, jest tam jeszcze na dole? Samo dobra, jest ochrona. Zasuwajmy do niej. Ajajajajaj.
你现在无法使用。
Wziąłem przez przypadek jeszcze dodatkowego klauna.
无法使用。
No i on ucieka. Ech, jednego mi podjebali, mówi się trudno. Tam dalej się nie opłaca biec, tam nic nie ma. Musimy znaleźć właśnie tych ochroniarzy tylko.
你现在无法使用。
No i mamy kolejnego wykończonego, na szybkiego. Znowu broń dla tego, co się napierdala pięściami. Tego już wykończyliśmy, więc nie ma z nimi zabawy już dla nas.
你 申请的委托完成了。
Łykaj, zdrówka. Zbierajmy dalej śmieci, jak już tu jesteśmy. Okej, tu mamy tych, którzy nas nie obchodzą. Tu powinny być gdzieś jakieś takie...
你现在无法使用。
Okej, kolejny ubity. Od razu but. Do góry. Jak już się włączyło. No i mamy kolejnego uciekiniera. Tu mamy kolejną ofiarę losu, którą musimy ubić.
你现在无法使用。
No i mamy kolejnego ubitego.
你 现 在无法使用。
To jest takie dosyć monotonne, ale to dość sporo jest takich właśnie, trzeba pozbierać, poubijać. No i w tym momencie gry. Potem znowu będą jakieś nowe pierdolniki, które będziemy mogli się z nich cieszyć. Dobra, co tu jeszcze? Tutaj jeszcze musimy poubijać tych.
你现在无法使用。
No i spokój. Możemy szukać kolejnych ofiar.
Channel group changed.
No ale to już samemu to zrobię. Szczeczka niepokorne duszyczki.